Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pierwszy raz widzimy się w moim samochodzie. Świetnie odebraliście film o ostatni film o mikrofonie Boya, o tym nakamerowym. Mam tam chyba 35 łapek w górę przy około 240 wyświetleniach, więc to jest naprawdę super wynik. Dlatego dzisiaj jadę po kolejny mikrofon, również firmy Boya, tylko tym razem mikrofon krawatowy, więc jeśli jesteście zainteresowani takim mikrofonem, to oglądajcie ten film, a jeśli chcecie kolejne filmy z działu wideo, no na razie trochę bardziej zajmujemy się audio, ale już niedługo myślę, że przejdziemy także do wideo. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żebym wiedział, że takie filmy Wam się podobają. Tak więc jedziemy do sklepu Robimy TV w Lublinie i tamten mikrofon właśnie kupię. W drogę. Boya M1 zakupiona w sklepie Robimy TV. Cena 60 zł, tak więc malutko jak za taki mikrofon, który możemy podpiąć również do smartfona. Wracam do domu i biorę się za testy, tak więc widzimy się za chwilę. Dobra, także pora na mały unboxing, taki szybciutki. I jak to mówi pewien youtuber, a co my tu mamy? Więc wyjmuję to, co jest w pudełku. No i mamy oczywiście jakiegoś prostego manuala. Mamy informacje na temat ustawiania mikrofonu pod smartfona lub kamerę. No i mam tutaj ten długi kabel i woreczek, który nam po prostu usuwa wilgoć. No a po drugiej stronie wszystko, co nas interesuje, czyli po prostu mikrofon oraz jego akcesoria. Tak więc mamy tutaj miejsce, gdzie wsadzamy baterię, nasze dodatkowe zasilanie po prostu. Mamy sam mikrofon, jeszcze bez gąbeczki, którą zaraz nałożę. Mamy właśnie samą gąbeczkę. Mamy tutaj baterię. Mamy klipsik. Mamy jacka 3,5 mm. No i przejściówkę na dużego jacka. Tak więc ja to wszystko teraz montuję i zaraz przechodzimy do testów. Tak więc jak widzicie tutaj mam podpiętą już boję i jest ona podpięta do mojego aparatu, czyli do Lumixa G7. Kabel jest naprawdę bardzo długi i wala mi się aktualnie po całym pokoju, bo jest to aż 5 metrów. Zatem możemy właśnie bez problemu podłączyć ten mikrofon do kamery i oddalić się od niej na dosyć dużą odległość, jak na warunki takie pomieszczeniowe. Ale możecie ten mikrofon podłączyć również na przykład do smartfona i to właśnie zrobię. Podłączę go do LG G6. Tak więc dźwięk jest synchronizowany i aktualnie słyszycie dźwięk właśnie z Boi M1 podłączony do telefonu LG G6 i nagrywam audio za pomocą aplikacji ASR Dyktafon, tak ona się nazywa w Google Play, gdyż podstawowa aplikacja akurat w tym telefonie nakłada strasznie dużą kompresję, zatem jest tutaj taka kwestia eksperymentów z konkretnymi aplikacjami, która najlepiej będzie sobie radziła. W tej jakość wygląda, a właściwie słyszy się tak.
Więc przejdźmy teraz do dźwięku mikrofonu Boya podłączonego do komputera. Po raz kolejny dźwięk jest synchronizowany. Widzę aktualnie, że wykres się rusza, zatem mikrofon działa. Jest ustawiony w tryb kamera, czyli jeśli używamy Boi M1 ze smartfonem, ustawiamy smartfon, a w każdej innej sytuacji włączamy tryb kamera. Jak słyszycie, dźwięk jest naprawdę bardzo ładny, jak na mikrofon za 60 zł naprawdę jest super i nie potrzeba kupować SmartLava Plus, który kosztuje ponad 200 zł. Wystarczy właśnie Boya M1, aby uzyskać bardzo dobry dźwięk w Waszych filmach. Tak więc to tyle w tym teście. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli chcecie kolejne testy akcesoriów wideo, czy też właśnie audio, które również jest bardzo dużą, bardzo ważną częścią wideo, to piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, abym wiedział, że te filmy Wam się podobają. No i zapraszam Was na moje social media, na Facebooka, Instagrama i Twittera. No i na moją grupę facebookową Geeki Kowalika. Tak więc wszystkie linki macie w opisie. Cenę tego mikrofonu również podana jest w opisie. Macie tam specjalny link, gdzie macie porównanie cen na Ceneo. Macie tam również mój sprzęt, którym nagrywam, czyli mój aparat oraz mój obiektyw, z którego najczęściej korzystam. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!